Przez czterdzieści dni po swoim zmartwychwstaniu Pan Jezus ukazywał się apostołom i przygotowywał ich do najważniejszej roli ich życia, do roli bycia świadkiem zmartwychwstałego w świecie. Chrystus ukazywał się im, umacniał ich wiarę, wyjaśniał pisma, łamał dla nich chleb, a w ostatnim dniu swojego pobytu na ziemi, w dniu wniebowstąpienia, powiedział do nich, że nie wolno im opuszczać Jerozolimy, dopóki nie zostaną uzbrojeni mocą z wysoka. Dopiero po zesłaniu Ducha Świętego apostołowie stali się zdolni być świadkami Jezusa w świecie. Chcemy na wzór apostołów przez najbliższe dziewięć dni przed zesłaniem Ducha Świętego czuwać, chcemy się modlić i chcę Was zaprosić na cykl katechez o Duchu Świętym, o tej mocy z wysoka, która uzdalnia nas do bycia świadkiem zmartwychwstałego w świecie. Serdecznie zapraszam.